Most forteczny K602 w Ołoboku. Ingerencja w zabytek. Most forteczny K602 w Ołoboku został uszkodzony. Takie informacje 26 stycznia zaczęły krążyć w przestrzeni publicznej. Po otrzymaniu dokumentacji zdjęciowej podjąłem interwencję dziennikarską i skierowałem oficjalne zawiadomienie do Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków w Zielonej Górze, przekazując wszystkie posiadane informacje o możliwej ingerencji w obiekt zabytkowy. Zabytek zgodnie z obowiązującymi przepisami podlega szczególnej ochronie prawnej, a wszelkie prace przy nim wymagają wiedzy, nadzoru i jednoznacznej zgody organu konserwatorskiego. Dziś osobiście pojechałem na miejsce, aby sprawdzić faktyczny zakres prowadzonych działań. Na nagraniu widać, że stalowe elementy nośne górnej części mostu fortecznego K602 zostały przepalone, a drewniany pomost został całkowicie zdemontowany, mimo że elementy te według wcześniejszych oględzin znajdowały się w dobrym stanie technicznym. Latem dwukrotnie przebywałem zarówno pod tym mostem, jak i na jego konstrukcji. Nie zauważyłem wówczas żadnych oznak zużycia ani w elementach drewnianych, ani w stalowej konstrukcji nośnej. W przypadku obiektów zabytkowych wypalanie elementów stalowych oraz demontaż oryginalnej substancji obiektu oznaczają trwałą ingerencję w historyczną strukturę i mogą prowadzić do nieodwracalnej utraty wartości zabytkowych. Dlatego kluczowe pytania brzmią: czy wojewódzki konserwator zabytków został o tych pracach poinformowany? Czy została wydana zgoda na ingerencję w konstrukcję zabytkowego mostu fortecznego K602? I kto ponosi odpowiedzialność za zakres przeprowadzonych działań? Na ten moment oczekuję na oficjalną odpowiedź wojewódzkiego konserwatora zabytków. Do czasu jej uzyskania dokumentujemy sytuację i będziemy monitorować dalszy los tego obiektu. Bo w przypadku zabytków każda niekontrolowana ingerencja oznacza stratę, której nie da się cofnąć. Most forteczny K602 w Ołoboku jest elementem dawnej infrastruktury militarnej związanej z Międzyrzeckim Rejonem Umocnionym, jednym z największych i najważniejszych systemów fortyfikacyjnych III Rzeszy w Europie. Obiekt ten powstał jako techniczny element zaplecza fortecznego, a jego głównym zadaniem było zapewnienie komunikacji i transportu w obrębie umocnień przy jednoczesnym zachowaniu możliwości szybkiego zniszczenia lub unieruchomienia w razie zagrożenia militarnego. Z tego względu most posiadał konstrukcję stalowo-drewnianą, typową dla obiektów wojskowych z lat 30. XX wieku.